Witam Cię serdecznie i zapraszam do obejrzenia nagrania na temat planu marketingowego marki Farmasi, partnera, z którym my się związałyśmy. Może zacznę od tego, dlaczego network marketing, dlaczego warto zainteresować się biznesem XXI wieku. Przede wszystkim dlatego, że możesz budować swój własny biznes w swoim czasie, w swoim tempie, po swojemu, który jest dziedziczony, a więc wszystko, co teraz zbudujesz, odziedziczą Twoje dzieci, ewentualnie osoba, którą wskażesz w testamencie. Masz możliwość budowania dochodu pasywnego, bez żadnych ograniczeń. Tutaj nie masz sufitu kwoty, którą możesz zarobić. Możesz dzięki temu zdobyć niezależność finansową, czasową, mentalną oraz wewnętrzną. No i przede wszystkim to, co wyróżnia network marketing od tradycyjnego biznesu, masz prawie zerowe ryzyko zawodowe oraz finansowe. A dlaczego Farmasi? Bo firm w network marketingu działających na rynku polskim jest bardzo dużo. Pozwól, że teraz powiem Tobie kluczowe argumenty, dlaczego akurat marka Farmasi. Po pierwsze dlatego, że nie ma u nas żadnych pakietów rejestracyjnych, startowych czy biznesowych. Możesz od samego zera wystartować bez konieczności inwestycji finansowej w swój biznes. Po drugie, nie musisz mieć działalności gospodarczej, żeby zacząć współpracować z marką Farmasi i zacząć zarabiać. Bardzo niski jest poziom własnej aktywności, bo jeżeli orientujesz się w network marketingu, żeby otrzymywać swoją prowizję od obrotu Twojego zespołu, musisz sama korzystać z produktów partnera, z którym współpracujesz. U nas jest to około 140 zł, czyli 25 punktów własnych miesięcznie. Dodatkowo otrzymujesz prowizję od swojego zespołu od samego startu w gotówce przelewem na Twoje konto, które wskażesz na swoim profilu Farmasi. Ale istnieje też możliwość rabatowania swoich zakupów nawet do 100% wartości. A dlaczego gotowe na nowe? Dlaczego nasz zespół? Dlaczego nasz projekt? Po pierwsze dlatego, że u nas nie będziesz miała żadnego ciśnienia, nakazów, zakazów, przymusów. Nie będziemy zmuszały Cię do biegania z katalogiem, nie będziemy zmuszały Cię do robienia zakupów na zapas i trzymania w swoim mieszkaniu czy domu magazynu Farmasi. My stawiamy przede wszystkim na wsparcie, motywację, docenienie i relacje, ale możesz jednocześnie korzystać z cyklicznych szkoleń rozwojowych, biznesowych, motywacyjnych, inspiracyjnych oraz korzystać z gotowych narzędzi oraz systemu pracy, który został przygotowany dla całej społeczności Gotowe na Nowe.
A jakie masz źródła dochodu, które daje Ci Farmasi? Po pierwsze, prowizja od obrotu całego Twojego zespołu, która wynosi od 4 do 24% od każdego zamówienia każdej osoby, którą masz w swoim zespole. Po drugie, możesz korzystać z bonusów Leadership Bonus od wszystkich grup menedżerskich od pierwszej do czwartej generacji, które wynoszą od 0,75% aż do 6%, co daje Ci możliwość otrzymywania wynagrodzenia z danej struktury menedżerskiej aż z dwóch źródeł. Po pierwsze, jako prowizja do obrotu zespołu całego, a po drugie jeszcze bonus leadership. I po trzecie, możesz korzystać z licznych dodatkowych bonusów, dofinansowań do leasingu, wycieczek, bonusów za awanse Twoje własne oraz awanse Twojego zespołu, o czym powiem nieco później. Plan marketingowy jest planem różnicowym. Co to znaczy? To znaczy, że zarabiasz z tak zwanej różnicy poziomów procentowych. W naszym planie marketingowym znajdziesz 7 podstawowych pozycji od 4% do 24%. Aby awansować na dany poziom, obrót Twojego zespołu musi być na określonym poziomie punktowym. Czyli na przykład, jeżeli Twój zespół osiągnie łącznie obrót 175 punktów, gdzie wartość jednego punktu to jest 5,3 zł, czyli około 860 zł obrotu całego zespołu, wtedy awansujesz na swój pierwszy poziom, na poziom 4%. Załóżmy hipotetycznie, że Twój zespół zrobił obrót 3600 punktów, czyli około 19 tysięcy złotych. A więc awansujesz na poziom 18%. Jeżeli bezpośrednio pod sobą masz swojego partnera, nie wiem, swoją koleżankę, którą zaprosiłaś do swojego zespołu i ona rozwinęła już zespół na poziomie 6%, to prowizja, jaką otrzymasz od obrotu jej całego zespołu, to będzie Twoje 18% minus jej 6%, czyli 18 minus 6 jest 12%. A więc otrzymasz 12% prowizji od obrotu całego jej zespołu, czyli 12% na przykład 350 punktów. Oczywiście możesz awansować na poziomy wyższe dyrektorów kolorowych, jak dyrektor srebrny, złoty, platynowy, szmaragdowy, diamentowy, wiceprezydent czy prezydent oraz boss. Żeby awansować na poziomy dyrektorów kolorowych od złotego, musisz bezpośrednio pod sobą mieć struktury osób, które będą minimum na 24%, czyli będą minimum na pozycji dyrektora.
I żeby być na poziomie złotego dyrektora, potrzebujesz mieć dwóch dyrektorów bezpośrednio pod sobą. Na platynę 4, na szmaragda 8 struktur 24% i tak dalej. Od poziomu 9%, aby odbierać dodatkowe bonusy za awanse, aby brać udział w programach na wycieczki, jesteś zobligowana, żeby zamawiać i kupować katalogi marki Farmasi. Na poziomie lidera jest to 5 sztuk, na poziomie starszego lidera 10 sztuk, na poziomie menadżera 50, 75 i tak dalej. Od poziomu platynowego dyrektora oczekiwane jest zamówienie minimum 200 katalogów. Więc mam nadzieję, że jest to zrozumiałe, skąd biorą się prowizje od obrotu Twojego zespołu. To, co jest ważne, nie ma u nas żadnych odcięć, a więc jeżeli ktoś ma pod Tobą 100 osób w dół, w dół, w dół, to od wszystkich tych osób w ramach różnicy poziomów otrzymasz wynagrodzenie. Ten biznes jest bardzo prosty. Ja zawsze mówię, że opiera się on na 4 krokach. Po pierwsze, poznaj produkty, poznaj Farmasi, polub produkty, polub, uwierz w nasz plan marketingowy, polecaj go dalej, czy klientom, czy ambasadorom, czy konsultantom, czy osobom, które zaprosisz do siebie w ramach współpracy i zacznij zarabiać. A więc są to bardzo proste 4 kroki do tego, żeby zacząć zarabiać. To, co jest istotne i to, jaki jedyny kapitał wnosisz na start swojego biznesu, jest to kapitał ludzki. Czyli Twoje otoczenie jest Twoim potencjałem. To, ilu masz znajomych, to w ilu miejscach codziennie przebywasz, w sklepach, w przedszkolu, w szkole, chociażby zaprowadzając swoje dzieci, czy przebywasz w swoim miejscu pracy, to wszystko jest to Twój kapitał startowy, aby rozpocząć swoje budowanie niezależności finansowej z marką Farmasi. Co mogę Ci powiedzieć? Wystarczy, że otworzysz swoją głowę, wykorzystasz narzędzia, które są przygotowane dla społeczności, dla naszego zespołu, gotowe na nowe i zaczniesz polecać to, z czego sama będziesz zadowolona i jakich produktów będziesz używała i to, w jaki sposób będziesz zarabiała. A więc możesz zaplanować swoją strategię na tak zwaną piątkę, czyli zaproś 5 osób do swojej idei, do swojego pomysłu, do swojego biznesu, do swojej wizji. Pokaż tym osobom, jak mają zaprosić kolejne 5 osób i zacznij korzystać z planu marketingowego i z możliwości zarabiania w firmie Farmasi.
I tutaj pokażę Ci taki przykładową symulację. Jeżeli zaprosisz 5 osób i te 5 osób zaprosi również po 5 osób, to już w pierwszym miesiącu awansujesz na poziom lidera, czyli na poziom 9% i Twoje pierwsze naliczenie wyniesie około 205 zł z prowizji od obrotu, ponieważ dostaniesz różnicę z każdego swojego partnera, czyli Ty jesteś na 9%, każdy partner, który będzie na 4, czyli 9 minus 5, 4 jest 5%, a więc dostaniesz 5% z obrotu każdego tego zespołu. I dodatkowo możesz skorzystać z bonusów, które w danym momencie, w danym miesiącu firma Farmasi nam daje jako coś ekstra. Idźmy dalej. Jeżeli te 5 osób zaprosi właśnie 5 osób i te 5 osób zainspiruje, żeby również zaprosiły po 5 osób, czyli nastąpi tak zwana duplikacja, która jest niezmiernie ważna właśnie w network marketingu, to awansujesz na poziom dyrektora srebrnego. I awansując na ten poziom dyrektora srebrnego, po pierwsze, Twoja prowizja od obrotu zespołu, czyli coś, co jest Twoim dochodem pasywnym, wyniesie około 4100 zł i dodatkowo dostaniesz bonusy. I teraz jakie bonusy marka Farmasi przygotowała? Po pierwsze, bonusy za awans Twój własny na poziom minimum srebrnego dyrektora. W poprzednim przykładzie pokazywałam Ci, że awansujesz na poziom srebrnego dyrektora i za awans na poziom srebrnego dyrektora otrzymasz 4300 zł jednorazowego bonusu. On jest wypłacany w transzach, w dwóch transzach. Pierwsze 2150 zł otrzymujesz, jak awansujesz, i kolejne, jak powtórzysz ten poziom. Każdy kolejny Twój poziom na poziom dyrektora złotego, platynowego to kolejne bonusy wypłacane dla Ciebie. Na złoto 8600, na platynę 17 200, na szmaragd 51 600, następnie 102 200 i na wiceprezydenta 215 tysięcy złotych. To wszystko leży w Twoich możliwościach, które możesz wykorzystać w ramach planu marketingowego Farmasi. Ale to nie wszystko. Możesz również odbierać bonusy za rozwój Twoich bezpośrednich osób. Więc jeżeli ta piątka, o której przed chwileczką mówiłam, awansuje, każda osoba awansuje na poziom 12%, czyli zrobi krok dalej, a więc będzie duplikowała to, co Ty zrobiłaś i będziesz pokazywała, jak to robić w dół, to za każdą taką osobę dostaniesz 860 zł, czyli za każdą osobę, która bezpośrednio pod Tobą awansuje na poziom minimum 12%, dostaniesz 860 zł. A więc wyobraź sobie, że w kolejnym miesiącu każda z tych 5 osób awansuje na poziom 12% starszego lidera, a więc dostaniesz 5 razy 860 zł, jeżeli te osoby utrzymają swoje poziomy. Jeżeli będą dalej się rozwijały na 15%, to za każdą dostaniesz 1290 zł, na 18% dostaniesz 1720 zł i na poziom 24% za każdą osobę dostaniesz ponad 2000 zł. A więc zobacz, że za każdego swojego partnera bezpośrednio pod Tobą możesz dostać 6020 zł bonusu, a więc im więcej takich osób, które będą Ci się rozwijały, będziesz miała pod sobą, będziesz dostawała za każdą osobę po 6000 zł. Jest też od poziomu dyrektora złotego dofinansowanie do leasingu samochodu, który jest obrandowany logo Farmasi i takie dofinansowanie możesz otrzymywać od marki Farmasi od kwoty minimum 1290 zł, nawet do kwoty prawie 2400 zł. Więc to wszystko czeka na Ciebie. Plan marketingowy Farmasi jest bardzo prostym planem, bardzo przejrzystym planem. Tutaj nie ma żadnych odcięć, nie ma żadnych kruczków, po prostu robisz swoją robotę, a pieniądze są Ci przelewane na konto i one naprawdę zgadzają się. A więc już teraz mogę powiedzieć, żebyś wykorzystała swój potencjał w połączeniu z doświadczeniem wieloletnim marki Farmasi, która ma 72 lata doświadczenia i wsparciem naszej społeczności, społeczności Gotowe na Nowe. Serdecznie zapraszam do rozwijania się w strukturach osoby, która zaprosiła Cię do swojego zespołu. Powodzenia!